22 stycznia. Wiadomości z Ukrainy. W Kurszczynie wojsko Korei Północnej wyeliminowało 5 żołnierzy piechoty morskiej Sił Zbrojnych Federacji Rosyjskiej. Trzej północnokoreańscy żołnierze zaatakowali 5 rosyjskich tzw. partnerów z 810. Oddzielnej Brygady Piechoty Morskiej. Miejsce stałego rozmieszczenia znajduje się w okupowanym Sewastopolu, w pobliżu centrum dystryktu Wielkie Soldackoje w obwodzie kurskim w Rosji. Tak przynajmniej poinformował dziś kanał Telegramu Spy Dossier, powołując się na anonimowe źródło. Z opublikowanego ogłoszenia gończego wynika, że nie odnaleziono jeszcze niebezpiecznych uzbrojonych przestępców i mogą przemieszczać się w grupie gdzieś na terenie obwodów kurskiego, biełgorodzkiego, briańskiego i orłowskiego. Potwierdzono drugie uderzenie na lotnisko Engels II. Ukraińskie wojsko wielokrotnie uderzało w infrastrukturę rosyjskiego lotniska wojskowego Engels II w obwodzie saratowskim Federacji Rosyjskiej. To właśnie w Engels znajduje się lotnisko, skąd startują Tu-95 w celu bombardowania Ukrainy. Poinformował o tym oddzielny pułk w Telegramie. W wyniku ataku na terenie składów ropy naftowej Kristal ponownie zapalono zbiorniki z rzadkim paliwem lotniczym do bombowców Tu-160, których Rosja używa do terroru wobec ludności cywilnej Ukrainy. Czytamy w komunikacie. Wojsko odnotowało, że zakończono wielodniową, złożoną operację mającą na celu zmniejszenie możliwości lotnictwa strategicznego wroga. Robimy wszystko, co w naszej mocy, aby straż pożarna Engelsa, która właśnie ugasiła płomienie po poprzednim strajku, nie została bez pracy w coraz trudniejszej sytuacji gospodarczej Rosji. Napisano w komunikacie. Przypomnijmy, Sztab Generalny Sił Zbrojnych Ukrainy potwierdził atak na składy ropy w mieście Engels. Potężny pożar trwał 5 dni. Jeszcze dzień wcześniej Rosja ogłosiła likwidację otwartego spalania na składowiskach ropy. Stało się tak tylko dlatego, że uszkodzone zbiorniki z paliwem uległy całkowitemu spaleniu. A dziś wieczorem drony zaatakowały szereg ważnych przedsiębiorstw w Rosji, wśród których ponownie znalazła się baza wojskowa w Engels. Pentagon zwolnił wszystkich, którzy byli odpowiedzialni za pomoc Ukrainie, Boczkale. W Pentagonie zwolniono lub przeniesiono na inne stanowiska wszystkich pracowników odpowiedzialnych za współpracę z Ukrainą. Poinformował o tym ukraiński dziennikarz Roman Bochkała na swoim Facebooku. Oczywiście nie można powstrzymać się od zmartwień, bo nawet po ponownym uruchomieniu kadr zostaje ktoś, kto mógłby przedstawić nowych ludzi nowym osobom.
Właśnie odbyliśmy spotkanie z dziennikarzami The Washington Post. Zgadza się. Po naszej rozmowie korespondent odpowiedzialny za ukraiński TOR udał się do Pentagonu, aby dowiedzieć się o Ukrainie. Ponieważ, uwaga, wszyscy, którzy byli odpowiedzialni za Ukrainę, zostali zwolnieni lub zawieszeni, albo zostaną przeniesieni gdzie indziej na inne stanowiska, powiedział Boczkała. Jego zdaniem oznacza to całkowity reset w stosunkach USA-Ukraina. Więc na pewno będą zmiany, nowy format relacji. To wszystko jest trochę niepokojące, podsumował dziennikarz. Przypomnijmy, że wcześniej Trump ogłosił, że zamierza mianować miliardera Stevena Feinberga na stanowisko zastępcy sekretarza obrony USA. Był członkiem Rady Doradczej Wywiadu podczas pierwszej kadencji Trumpa. Trump powiedział, że Feinberg, miliarder i odnoszący sukcesy biznesmen, pomoże uczynić Pentagon znowu wielkim. Dodał, że powinien współpracować z Petem Hegsethem, który był wcześniej nominowany na stanowisko sekretarza obrony. Steven Feinberg jest znany jako założyciel firmy inwestycyjnej Cerberus Capital Management. Magazyn Forbes szacuje jego majątek na 5 miliardów dolarów. Ponadto Trump nominował Elbridge'a Colby'ego na stanowisko podsekretarza obrony do spraw polityki, co stanowi trzecie stanowisko w Pentagonie. Colby, znany jako China Hawk, był wysokim urzędnikiem Departamentu Obrony USA podczas pierwszej kadencji prezydenckiej Trumpa. Zwrócili uwagę dziennikarze Reuters. Okupanci ponieśli straty w kierunku Chersoniu. W kierunku Dniepru, Chersoń, w ciągu pierwszych 22 godzin bojownicy sił obronnych odparli dwa ataki najeźdźców rosyjskich w rejonie Wyspy Kozackiej u ujścia Dniepru. Poinformowało o tym Centrum Prasowe Sztabu Generalnego Sił Zbrojnych Ukrainy w stosownej informacji operacyjnej opublikowanej między innymi na oficjalnej stronie w serwisie społecznościowym Facebook. Z kolei bloger i wojownik odrębnego batalionu szturmowego Brygady Sił Zbrojnych Ukrainy Stanisław Buniatow w swoim kanale Telegram Sniper Speaks w odniesieniu do swoich towarzyszy bojowych tak powiedział o tym odcinku frontu. Na lewym brzegu w obwodzie chersońskim trwa usuwanie orków. Okresowo lotnictwo skutecznie działa w punktach ich gromadzenia. Przyjaciele, wspierajcie nasz kanał, lajkując film i komentujcie tę wiadomość w komentarzach, a także zostańcie sponsorami naszego kanału.